I teraz po oblocie karmimy samczyki wdowce, karma z Eupolu, SK i już chłopcy dostaną jeść. No chodźcie tutaj, chodźcie, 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 chodźcie. No jedzcie sobie, zajadajcie, zajadajcie sobie. No pójdź, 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 pójdź. No już grupka sobie zajada. Oblot dzisiaj niecałą godzinkę, szybkim lotem, ostrym lotem. Czyli te gołąbki są bardzo dobrze przygotowane. Czyli zdrowie, przede wszystkim zdrowie. Oswajamy gołąbki do siebie. Najczęściej robimy to poprzez momencie karmienia, czyli one tutaj mają zaufanie do hodowcy w tym momencie. Tak powiem ciekawostkę. Karma dobrze zbilansowana, zdrowa, bezpośrednio od producenta i gołąbki z apetytem zajadają. Tu większej filozofii w hodowli nie ma, utrzymać tylko higienę, czystość i zdrowie jest gwarantowane. Nie używamy żadnej chemii. Oczywiście w tej chwili jest boom sklepikarzy na zachętę do zakupów różnych środków farmaceutycznych, chemicznych. To tylko dlatego, że oni chcą mieć obrót i zbyt swoich towarów. Oczywiście zaraz przybliżymy te gołąbki i zobaczycie, że to malutkie stworzenia i ingerowanie w te gołąbki jakąś taką chemią jest bardzo niebezpieczne, ponieważ to są małe stworzenia, a dawanie im dużych dawek leków powoduje destrukcję w organizmie, a w konsekwencji chorobę. Tak więc jak ognia unikamy podawania różnych specyfików oferowanych przez sklepikarzy, którzy najczęściej spod lady wyciągają również program żywieniowo-lotowy, a w nim każdy dzień powinna woda być zabarwiona jakąś chemią, również karma w ich mniemaniu powinna być ciągle mieszana jakimiś chemicznymi specyfikami, a to każdy gołąb będzie wchłaniać, czy mu się to podoba, czy nie, w konsekwencji będzie chory, nie będzie miał chęci do latania i żadnych wyników lotowych. A więc powtarzam jeszcze raz, nie słuchajmy propagandy, reklamy sklepikarzy, firm produkujących, żyjących ze sprzedaży chemii, tylko zdrowy rozsądek, zdrowa karma bezpośrednio od producenta, niepolerowana, nienatłuszczana, po prostu zdrowa. Do tego gryt, który służy do przemiany tego zboża, w moim przypadku oblot codziennie i zdrówko zapewnione. Za chwilę samiczki wdowy pójdą na oblot, a samczyki już zakończą swoje jedzonko.
No, także jak widać, gołębnik jest funkcjonalnie stworzony. Otwierając drzwi, mam fruwan po czesku, czyli przewiew. I tutaj wywiewany jest wszelki kurz, by hodowca nie wchłaniał, nie oddychał tego kurzu. Oczywiście higieniczny ubiór tylko i wyłącznie służący do gołębi jest adekwatny, ponieważ cywilne ubiory, w których potem chodzimy po mieszkaniach, automatu przynosimy różne parazyty do mieszkania i ta zdrowotność mieszkańców nie musi być do końca taka dobra. A więc całościowo, kompleksowo higiena, zdrowie, właściwe obchodzenie się do gołębi, mówiąc inaczej miłość. Hodowca, który kocha gołębie, nie da im chemii żadnej, nie będzie je zatruwał chemią. A skąd to się bierze? To jest dwojako. Hodowcy są chytrzy i chcą prześcignąć konkurencję tajemną wiedzą, a najczęściej spod lady jakimś specyfikiem. Na to czekają drudzy chytrzy sprzedawcy, którzy im to udostępniają. W konsekwencji traci te małe stworzenie. To nie jest miłość do gołębi, dawanie chemii. Miłość to jest naturalne obchodzenie się z nimi, umożliwiania im raz dziennie oblotu. Są to ptaki przestworzy, by miały radość z latania, z fruwania, a nie niewolenia i w imię swojej wybujałej ambicji szkodzenie de facto ptakom, żywym stworzeniom. A więc bawimy się w hodowlę, ponieważ kontakt bezpośredni człowieka z przyrodą dobrze stymuluje organizm ludzki, po prostu człowiek jest zdrowy. Hobby, zainteresowanie, zajęta głowa czymś przyjemnym, pożytecznym rzutuje również na otoczenie, że człowiek jest miły, skory do pomocy innym i tak dalej. Spójrzmy jeszcze raz na tą kadrę Ryszarda i zaraz samice pójdą na oblot. No, syn Kubusia, Kubuś w locie z Orleanu 1070 km. Cudowna nagroda. W głębi jego kuzyn, czyli po pstrym Karolu, również w locie z Orleanu cudowna nagroda. Również Le Havre, Kubuś pięciokrotnie uczestnik Ostendy i cały, cały szereg potomków tych najsłynniejszych gołębi. A młode po nich w tym roku lot z Rotterdamu 735 km i rodzynek do nich dołączy Wos od Van Houtena, czyli Jansen również. Zobaczymy. Tu z białym piórkiem pod ogonem, już wspominałem, jego daleki kuzyn San Niklas, 750 km, pierwsza nagroda. Wówczas miałem pierwszą, drugą i czwartą nagrodę w klubie i takowąż w OS. A więc kończymy jedzonko i samiczki pójdą się przewietrzyć.